Tysiące młodych ludzi zapoznały się z ofertą dydaktyczną Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie podczas dni otwartych zarówno na terenie S G G W, jak i w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. S G G W zaprezentowała trzydzieści siedem kierunków studiów, w tym trzy nowe, które rozpoczną się w roku akademickim dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym. Są to inżynieria systemów biotechnicznych, ochrona zdrowia roślin oraz inżynieria i gospodarka wodna. Wszystkie trzynaście wydziałów uczelni miało podczas dni otwartych swoje stanowisko i swoich reprezentantów, którzy odpowiadali na wszelkie pytania zwiedzających. Można było się przekonać, że naprawdę warto studiować na S G G W.
S G G W to jest największa uczelnia rolnicza tutaj w naszym kraju. Mamy tutaj najlepszą kadrę profesorską, mamy kampus w takim stylu amerykańskim, wszystkie wydziały są w jednym miejscu, restauracje, siłownia, fitness, baseny.
On jest tak wielki, żeby obejść to wszystko, to po prostu no ciężko.
Słyszałem dobre opinie. Jest połączona nowoczesność ze starą architekturą. W porządku. <laughs>
To dobra szkoła z tradycjami, tak. Moja mama tu studiowała.
To jest dużo bardzo pozytywnych ludzi, że e, poziom jest bardzo wysoki, ale jest fajnie.
No, znam ludzi z S G G W i panuje tu dobra atmosfera.
Uczelnia jest bardzo dobra ogółem i ma bardzo dużo kierunków, w tym specjalności.
Kampus robi na mnie olbrzymie wrażenie, panuje tu bardzo przyjazna atmosfera i jest naprawdę fajnie.
Popularna jest dosyć uczelnia, mają do-, ogólnodostępną stronę internetową.
Słyszałam, że to jest dobra uczelnia.
S G G W. Uczelnia fajna, bardzo mi się tu spodobało, bardzo rzetelna wiedza. Bardzo fajnie przygotowane stanowisko, fachowi ludzie podzielili się wiedzą.
Często S G G W kojarzy się z naukami rolniczymi, przyrodniczymi i to prawda i słusznie, ale obok tego mamy bardzo szeroką ofertę w zakresie nauk technicznych, społecznych, ekonomicznych, a więc czy weterynarię, więc jest to uniwersytet o szerokim spektrum działania.
Zdecydowanie to jest uczelnia, która ma wszystkie kierunki, które nas interesują. Tylko nie wiem, na który się zdecydować. Właśnie to jest ten problem, za dużo ich ma.
Ciekawe kierunki są. Ja akurat chcę iść na dietetykę, tak?
Inżynieria produkcji. Tak się wydaje najbardziej interesujące.
Chciałabym studia magisterskie może tutaj rozpocząć.
Dwa wybrałem. Właśnie tu logistyka i rolnictwo. Logistyka, bo jest to, proszę pani, zawód potrzebny. Ja się uczę w technikum, a jak będę miał wykształcenie wyższe, to potem zawsze pracę łatwiej znaleźć.
To jest uczelnia powiązana w dużym stopniu z biologią i z chemią, tak, co nas interesuje.
My jesteśmy w technikum chemicznym i tak stwierdziłyśmy, że może, może ta uczelnia.
Finanse i rachunkowość.
Studia ścisłe, na przykład dietetyka, Jakieś no, kierunki, w których można, po których można w laboratorium na przykład <laughs> pracować też.
Budownictwo, architektura,
weterynaria. Nas interesuje ogółem dietetyka, ewentualnie technologia żywienia i dlatego jest S G G W.
Ja również na dietetykę, bo słyszałem dobre opinie.
Mamy największe zaplecze pod względem nauki, nazwałabym to praktycznej, tak? Czyli mamy laboratoria dobrze wyposażone i to ułatwia bardzo naukę. Te zajęcia praktyczne zmuszają nas też do, do pracy samodzielnej i zmuszają nas do wykorzystywania nowo poznanych informacji.
Mamy super kadrę, która nie dość, że jest kadrą specjalistyczną, to także są to ludzie, którzy bardzo chętnie nam pomagają.
Jestem na trzecim roku, obecnie prowadzę trzy własne działalności gospodarcze i właśnie to promuję wśród osób pytających o kierunek studiów.
Młodzi ludzie charakteryzują się empatią, wrażliwością, w związku z tym zwierzęta są im bliskie, mają zwierzęta towarzyszące w domu, więc na pewno pytają się o studia na Wydziale Nauk o Zwierzętach, ale także o weterynarię. Duża grupa osób pyta się o studia ekonomiczne, dotyczące też rachunkowości i finansów, czyli idą w kierunku, yy, sądzę, że już mają pewne wyczucie rynku, że po takich studiach możliwe, że będzie praca. My oczywiście nie możemy im obiecać pracy, ale zachęcamy do tego, żeby studiowali. No i takie nasze motto i moje motto, uczymy się całe życie.
Pamiętając czasy przedmaturalnego stresu, mogę powiedzieć, że ta zawieszka jest pomocna każdemu maturzyście. Zapraszam na stronę w w w kropka maturzysta kropka s g g w kropka p l.
Maturzyści i ich rodzice cieszą się szczególną atencją S G G W. Uczelniany kursar podczas Dnia Otwartego w S G G W zorganizował spotkanie dedykowane rodzicom maturzystów, podczas którego rodzice mieli okazję dowiedzieć się, jakie są prawa i obowiązki maturzysty, a także jak wygląda egzamin od strony formalnej i o jakich datach maturzystom, kandydatom na studia nie wolno zapomnieć. Warsztat kurs obsługi maturzysty obfitował w praktyczne porady, między innymi jak komunikować się efektywnie z maturzystą lub jak przekonać maturzystę do nauki, cieszył się ogromnym powodzeniem. Zapytaliśmy rodziców uczestników warsztatu, czy ich pociechy potrzebują instrukcji obsługi.
Na razie do tej pory bardzo łatwo mi się go obsługuje, bo jest chętny, dużo się uczy.
No, nasza córka nie jest trudna, nie jest trudna. Przygotowuje się, uczy i my też podchodzimy do tego na spokojnie i wierzymy, że będzie dobrze.
Rodzice maturzystów zdecydowanie potrzebują instrukcji obsługi, ponieważ no, mamy taki w Polsce system, że próbujemy wciąż zdawać maturę razem z naszymi dziećmi albo nawet za dzieci. Rodzice tak bardzo kochają swoje dzieci, że są gotowi poświęcić wszystko. To nie zawsze jest dobry pomysł.
A nie zapominajmy, że mamy do czynienia z młodym, dorosłym człowiekiem, osiemnasto-, dziewiętnasto-, czasami nawet dwudziestolatkiem. A rola rodziców jest zupełnie inna i ja usiłuję właśnie do tego rodziców namówić, przekonać, żeby wspierali, ale żeby nie próbowali zastępować.
Chciałam dowiedzieć się więcej szczegółów właśnie tych technicznych dotyczących nowych zasad przeprowadzania matury. I rzeczywiście na tym szkoleniu było bardzo dużo fajnych informacji. Poza tym takie wsparcie właśnie psychologiczne dla rodziców, jak zorganizować te ostatnie chwile, żeby nie przelewać swoich lęków i swojego napięcia na to biedne dziecko. Także uważam, że szkolenie było bardzo fajne.
Dlaczego warto studiować na S G G W? Hmm, no to taka mała ojczyzna. Dlatego, że A jest bardzo dobra kadra, B spotyka się naprawdę fajnych ludzi. Jest bardzo dużo organizacji studenckich i dla mnie jeszcze na przykład bardzo dużą taką motywacją, dlaczego chciałam tu przyjść, była możliwość wyjazdów zagranicznych.
Podczas Salonu Maturzystów dwa tysiące piętnaście w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie zajęła pierwsze miejsce w konkursie Genius Universitatis dwa tysiące piętnaście na najlepsze kreatywne kampanie rekrutacyjne szkół wyższych w roku akademickim dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Uczelnia zwyciężyła w kategorii Rekrutacyjny serwis internetowy.
To jest pewne ukoronowanie działalności naszego biura promocji, pełnomocnika promocji w skali całego roku. Można powiedzieć, że to jest tylko taki symbol, natomiast na promocję składa się bardzo wiele działań różnych, chociażby Dzień Otwarty S G G W, który realizujemy w dwóch formach, bądź to wirtualne, ale też Dzień Otwarty w takim sensie fizycznym, gdzie mogą przyjechać do uczelni, zobaczyć, jak wygląda infrastruktura, spotkać się z przedstawicielami wydziałów, no i także nasze wyjazdy do szkół średnich.
Niewątpliwie najlepszą promocją każdej uczelni są zadowoleni studenci i absolwenci. Studenci i absolwenci Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie chętnie polecają uczelnię swoim znajomym.